Czy jeżeli dziewczyna jest chora na atopowe zapalenie skóry, bądź na przykład ojciec przyszły, czy jest, jakie jest ryzyko, że nasze dziecko będzie chore na atopowe zapalenie skóry? I drugie pytanie, czy jesteśmy w stanie w jakiś sposób, no bo wiadomo, chcę dla na, chcemy dla naszych dzieci jak najlepiej. Czy jesteśmy w stanie w jakiś sposób przeciwdziałać albo zminimalizować ryzyko, e, na przykład stosując probiotyki, o których też rozmawialiśmy, jakieś witaminy. E,
Jest bardzo dużo innych czynników, które zaburzają ten, ten efekt. I teraz co do ewentualnego zapobiegania rozwojowi atopowego zapalenia skóry, to w zasadzie w czasie ciąży za bardzo nie ma. Natomiast y, były badania, które pokazały, że wdrożenie emolientów od samego, od pierwszego roku, od pierwszego dnia y, życia dziecka zmniejsza ryzyko rozwoju atopowego zapalenia skóry.
Jeżeli rodzice mają A Z S albo jedno z rodziców,
Jeżeli rodzice mają, jeżeli obydwoje dzieci, rodzice mają A Z S, to praktycznie można przyjąć, że dziecko w jakiejś formie też będzie miało. Może to nie jest stuprocentowe, gdzieś około pięćdziesiąt procent, ale jeżeli popatrzymy, że co trzecie dziecko w krajach wysoko rozwiniętych może mieć objawy A Z S u, no to też jest to bardzo dużo.
to jest sporo.
W związku z tym to też nie w żaden sposób nie powinno wpływać na decy-, na podjęcie decyzji o tym, czy zachodzić w ciążę, czy nie.